W sprzedaż mamy takie ładne oto Renault Megane od pierwszego właściciela. Samochód w 100% bezwypadkowy, kupiony w polskim salonie. Jedna osoba go użytkowała. Technicznie bez najmniejszego zarzutu. Przechodzi przegląd świeżo po przeglądzie. Ręczny, wszystko działa, silnik bez wycieków, chodzi wzorowo. Jedyny mankament tego samochodu to schodzi lakier bezbarwny na klapie, na dachu, z tyłu na błotnikach. Drzwi są w porządku, błotniki przednie są w porządku i na masce, tak jak to widać na nagraniu. Tak poza tym buda zdrowa, co by tu powiedzieć, nie ma żadnej korozji, no, blachy są w wzorowym stanie, podłoga tak samo. Nie wiem, czy będzie widać to na nagraniu, ale jakby go umyć, to tak jakby wyjechał z fabryki. Totalnie żadnego nalotu, rdzy nie ma. Tłumik też jest bardzo ładny. Belka z tyłu bardzo ładna. Wnętrze prezentuje się tak, jest niezniszczone, nic nie jest powycierane, nie przecierane. Myślę, że adekwatne co do tego przebiegu. Kierownica też jest w bardzo ładnym stanie. Silniczek chodzi wzorowo, nie ma żadnych wycieków, żadnych problemów. Chodzi tak jak powinien. Wydech jest szczelny, nie kopci. Zrobimy test. Widać sucho, a jest brudny tutaj przez lata, nikt w ogóle nie zaglądał do tego. Tutaj podłużnice są. Wszystko dobrze, nowiutki akumulator został założony. Lampy zostały wypolerowane w samochodzie. Dodaj gazu! No i tak napracuje silniczek. O, trochę się kurz podniósł, ale to tylko dlatego, że stoi na piachu i się kurzy.